Już?
Już.
W dzisiejszym odcinku mojego majsterkowicza zaprezentuję wam, jak napompować materac bez pompki. Wystarczy mały odkurzacz, reklamówka i kawałek od butelki plastikowej, proszę.
I zbiorowa praca.
O kurwa.
No, ale idzie, idzie.
Idzie, idzie. Przetestowali to.
Pompuje.
Masz.
Zobacz.
Ale urwał, ha?
Rośnie w oczach.
Patrz, jak idzie.
Panowie, po prostu jesteście buźka do kamery.
Ja mam rączki zajęte.
Ja też.
I pan Paweł, rekord Guinnessa. Mistrz.
Kto najszybciej napompuje materac bez użycia pompki.
No. Jakby się uprzeć, pompki nie mam, kurwa, tak?
No nie.
Muszę spojrzeć niedługo na Allegro. Wypatentowane będzie.
Będzie odkurzacz wielofunkcyjny, kurwa.
Dziękujemy firmie Solaris.
To ta, co autobusy produkuje, kurwa.
Dobra, bo się zgrzał.
Nie no kur...
Elegancko. Nic mu nie będzie.
Pauza.